Dzień dobry, witam serdecznie. Jakub Sobecki. Znajdujemy się między Nowym Miastem nad Wartą a Jarocinem w pięknej miejscowości Komorze Przybysławskie, niedaleko rzeki Warty oraz Prosny. Jesteśmy na polu, które będziemy przygotowywać pod produkcję pietruszki i marchewki. Jak widzimy, mamy tutaj posiany poplon. Jest to kilka gatunków trawy, między innymi życica, troszkę słonecznika oraz łubin. To, co mówimy często z Łukaszem Basiakiem o pozostałościach pestycydów, o przygotowaniu pola sezon wcześniej, to właśnie to dzisiaj wdrażamy. 31 sierpnia, godzina 18:25. Zobaczcie, szanowni państwo, koniec sierpnia, a my już skupiamy się na tym, jak przygotować pole pod przyszły sezon tak, żeby warzywa, które wyprodukujemy, mogły nadawać się do prawdziwego handlu, żeby były czyste, bez pozostałości pestycydów, bo taki jest kierunek i taka jest przyszłość. Jako pierwsze posialiśmy około 3 tygodnie temu poplon. Wymieniłem jakie gatunki. Teraz poczekamy jeszcze do około końca października, żeby ta masa wyrosła chociażby na 50-60 cm. Następnie rozpuścimy w opryskiwaczu preparat Bacterplant w dawce pół kilograma. Jeśli są to ciężkie pola, zdegradowane, które generują Wam problemy, możemy tą dawkę zawyżyć do 1 kg. Oczywiście preparat bakteryjny Bacterplant łączymy z humusem humiagra, 90% suchej masy w dawce pół kilograma. Nasz standard, który promujemy, to pół kilograma bakterii, pół kilograma humusu. Tak jak wspomniałem, mamy poplon w wysokości około 50-60 cm. Myślę, że będzie to koniec października. Rozpuszczamy Bacterplant i humiagra po pół kilo w opryskiwaczu oraz opryskujemy i wtedy talerzówka, orka. Przykrywamy to, czyli mówimy, że jest to zabieg jesienny, pod pług czy pod agregat. Oramy i następnie wiosną pod agregat przed siewem powtarzamy ten zabieg. Reasumując, do dobrej metodyki, do odpowiedzialnej produkcji warzyw czystych, bez pozostałości, gdzie nasze preparaty przyczyniają się do poprawy metabolizmu roślin, do wyższej zdrowotności, do tego, że stosujemy mniej chemii. Dzięki naszym preparatom rośliny lepiej wschodzą, gleba jest bardziej napowietrzana, nie mamy zastoisk wodnych, rośliny lepiej się ukorzeniają, wykazują wyższą zdrowotność, także same plusy. Do tej produkcji warzyw czystych, bez pozostałości z chęcią Was zapraszamy. Jeśli chcecie się przekonać, wejdźcie na stronę www.agraplant.pl.
Tutaj na pasku będzie też widoczny mój numer telefonu. Jeśli jesteście naszym klientem, możecie liczyć na moją pomoc, na naszą pomoc. Oczywiście nie jestem w stanie dotrzeć wszędzie, ale bazujemy na nowoczesnych komunikatorach, Messenger, WhatsApp. Każde Wasze zapytanie skończy się dobrą, fachową odpowiedzią. Bazujemy na całym świecie, uczymy się od najlepszych, także zapraszamy do współpracy. www.agraplant.pl.